Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. No i zaczynamy nowy tydzień, a ja przygotowałam taki oto miks. Mam Paradiso, do tego Król Cash, Zodiak, Starożytny Skarb, Owocowa Eksplozja, Ekstra Pensja i Happy siedem siedem. Zdrapki za pięćdziesiąt pięć złotych. A od tej Happy sobie tutaj zacznę. Pierwsza z brzegu z numerem szesnastym. I wygrywa pięćdziesiąt cztery, trzydzieści sześć, osiemnaście, czterdzieści osiem. A no ja mam dziewiętnaście, pięknie. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden. Tu mam czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem nie ma, dwadzieścia osiem i dwadzieścia cztery. A w bonusie mam wiśnię. No jakaś ta zdrapka. Ach, dałam jej jeszcze szansę. Dobra, ekstra pensja z numerem trzydzieści sześć. Więc tu wygrywa dwanaście, dwadzieścia osiem, jeden i dwa. A u mnie jest szesnaście, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, trzy, osiemnaście, trzydzieści cztery, osiem, cztery, dwadzieścia dwa. No i napis. Też nie chciała tutaj nic sypnąć. Kontrolne różne. Owocowa wersja kokosowa, a mam z numerem piątym. No teraz, żeby nie zdrapać, chyba się udało. Gruszka i ananas, bo tam kontrolne tak bliziutko są. Tutaj jeszcze, tu jest jeszcze ananas, tu, tutaj i tu, i tu. Yy, czy coś ominęłam? Chyba wszystko. Teraz kokos i karambola. Tu, tu jeszcze kokosy dwa. Dobra, to tyle. Jabłko i figa. Tutaj, tu. Jabłuszko jeszcze tu. Tu jest figa. Hmm. Dobra. Dalej kiwi i awokado.
Kiwi i kiwi. Tutaj kiwi, awokado. Awokado, awokado i kiwi. I tu jeszcze awokado. To tyle. Melon i winogrono. Tutaj są winogrono. Tutaj też. Tutaj melon. Tu jest melon. No dobra, a tu jeszcze winogrono. To tyle. Dobra, cztery sztuki się zostały. Borówka i brzoskwinia. Jest i tutaj, tu. Brzoskwinka i borówka. Dobra, to wszystko. I arbuz oraz cytryna. Tutaj. A borówka jeszcze była. No ale banan blokuje banan. Tutaj blokują wiśnie. No i tu pomarańcza. Truskawki nie było, więc wydaje mi się, że nie ma nic. No i tak. Zdrapki za pięć się nie spisały. Za dziesięć starożytny skarb z numerem dziewiątym. I gra pierwsza. Trzy takie same symbole mają być. Dwa razy piramida, czyli nic. No i tutaj już papirus popsuł, bo już bonusu nie będzie. Dwa razy ibis. Gra trzecia. Dwa hełmy. Jest wygrana. Jest trzeci hełm, czyli gra trzecia wygrana. Tutaj nic. Harfa, harfa i harfa jest wygrana. Teraz słońce, mumia, słońce i słońce jest kolejna wygrana. Wow. Sfinks, drugi sfinks i jest trzeci. No to zapowiada się fajna. Tutaj palma i dalej nic. Cztery, cztery mam te linie. Chyba nic nie pominęłam. No dobra, sprawdzam. dziesięć. Tutaj jest dziesięć, dziesięć i tu dwadzieścia. pięćdziesiąt złotych. No już dawno ten starożytny tak nie sypnął, ale fajnie, że jest.
Kolejna to Zodiak z numerem szesnastym. No i tak, gwiazda bądź księżyc. A jest parasol, syrenka. Tutaj jest lira, chmura, ten portyk, flaming, krab, konik, ziemia, słońce, statek, naczynie, no jedna gwiazdeczka, żółw, no gwiazdeczko, gdzie jesteś? Kompas, no i U F O, niestety. Nie, to się nie udało. Król Cash z numerem szesnastym, o też szesnastka, tak jak Zodiak. I wygrywa czterdzieści dwa, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem i trzydzieści dziewięć. Takie liczby. A mam pięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, tu blisko, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć, piętnaście i ostatni rządek, ach, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden i dwanaście. No to się nie spisały szesnastki. Tutaj też nie ma nic. I na koniec mam Paradiso numer trzynasty. No i tak, płetwa oraz flaming. Tutaj są dwie płetwy. Tu flaming i tutaj jest flaming. I już wszystko. Ryba, okulary. Tutaj dwóch pierwszych nie ma, tu nie ma. Tutaj są okulary. Tu są okulary i dwie ryby. Tęcza i łódź.
Jest łódź, tęcza, tęcza, łódź, łódź i łódź. Dobra, teraz termometr oraz kapelusz. I jest termometr, tu kapelusz, tu termometr i tu jest kapelusz. Shorty, parasol. Są shorty, tutaj też, tu parasol, shorty i shorty. Słońce, pomarańcza. Może troszkę oddalę. Słońce, pomarańcza, tu nic. Tutaj pomarańcza, a tutaj słońce. Jeszcze mam tutaj kotwicę i latarnia w następnym. Jest kotwica, kotwica. Dobra, to tyle. Deska i liść. Tu i tu. Chmura i kompas. Jest. Ostatnie dwa. Arbuz i kostka. Tutaj kostka, tutaj jest arbuz, arbuz i kostka. No ale no to tyle by było. Kontrolne są różne, więc no sporo. Większość pustaków. To wszystko puste. Jedynie co spisał się starożytny, dając pięćdziesiąt złotych i tym samym mam pięć złotych na minusie. Z takim wynikiem dzisiaj kończę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!